Witamy w nowej serii Garaż 86.
Oj, super.
Postanowiliśmy stworzyć nową serię na YouTubie.
Siemanko, Ariel. Cześć, Sławek. Cegła.
No i Bednar.
Siemanko Projekty, jest czwartek, godzina 10:40. Jesteśmy w drodze na Węgry. Nasze samochody wyjechały już wczoraj. Kierowca gdzieś ma pauzę, więc dojedzie koło godziny 17. My będziemy na miejscu koło godziny 15, więc będziemy na niego czekać. Jak widzicie, jedziemy sobie taksóweczką, tutaj elegancko, nie śmiejemy się. Samochód naszego zioma, 9-osobowy, lecimy w 7. No i co? Następna przebitka będzie już z miejsca na torze, jak będzie rozładunek. No i siemanko Projekty, jesteśmy na miejscu, tutaj witamy was już na Węgrzech, Máriapócs, Trackwood. Pierwszy raz tu jesteśmy, czekamy na wjazd, jest 2 minuty do 17, wjeżdża nasza Lora, która stoi tam. Ła, aż mnie wyrwało z klapka, patrzcie. <laughs> Zajebiście. Stoi nasza Lora, jest STW. Wjeżdżamy z furami, zaraz rozładowywujemy, stawiamy park maszyn. No i co, rano widzimy się na treningach. Mamy 2,5 godziny treningu i walczymy na kwalifikacjach. Zajebiście, pięknie. Węgry, hello! Ale super przywitanie, świetne podejście tutaj do nas. Nie wiem, czy tylko do nas, ale pewnie do wszystkich. Erika, kurczę, ona super ogarniała hotele dla wszystkich zawodników od samego początku, dla tych wszystkich, którzy startują w Drift Open. Przywitanie tutaj dla zawodników, wprowadzenie na tor. No mega, mega. Tak to powinno wyglądać w Polsce, na każdym torze. No i właśnie trwa rozładunek. Nasza Lora dojechała, jest na miejscu, jesteśmy w środku toru. Rozładowujemy, czyli rozkładamy najazdy, po kolei zjeżdżamy samochodami. No i co? I szukamy swojego miejsca serwisowego, gdzie je zostawiamy.
Vice, stick 'em in the freezer or a chiller with crushed ice. Might slide if you smile pretty and ass nice. <laughs> It's 10 touching to the ground. You think that you're the king, then I'm coming for your crown. They fucking with your bling, but they fucking with my sound. So I'm loading up the ting, then I cock it back. Try father me shit, that don't bother me none. I produce straight heat, yo, I've already won. You'll get burned if you don't leave me alone on my ones. That's what you get if you gon' fly too close to your sun. Like what the f? Go on, sit, listen for a bit, get familiar with it, cause I'm never gonna quit, cuz.
Przejechaliśmy kładem sobie po torze i powiem wam, jest tak grubo. No nie wiem, czy coś jutro z bębki zostanie, czy nie. Nie no, śmiechy, chichi, ale jest kurde taki no limit zostawiony dla zawodników, bo zony, które malują i są wyznaczone na torze, to są na krawędzi i od razu jest banda, o którą, no jak zahaczysz, to jest po temacie. Bawimy się.
To this, cause there's levels to this shit, yeah. Sitting on this mountain top, so high, man, I don't even know how to drop. It's a vibe when I get the crowd to bop, but they don't wanna see your face, so get out the shop. Man, I doubt you've got what it takes to match me. See, the microphone is my home, we're basically family, and this is my life, there ain't no plan.
No i co, pierwsze odpalenie fury, pierwszy kontakt z tą trasą. Widać, że jest szybka i taka genialna, więc mam nadzieję, że tak samo będzie mi się dobrze jeździć. Zobaczymy jak przełożenie, no bo to trzeba tutaj dobrze dopasować do toru i będzie na pewno bajka.
See, cause I deliver it oh so smooth, I'm running shit, baby, yeah, you better know those tunes. See, I just wanna hit the stage, hear my name when they're calling out, and if you don't believe, let me show you what I'm talking about. Go on, sit, listen for a bit, get familiar with it, cause I'm never gonna quit, cuz too much drip, take a little sip, you ain't catching up to this, cause there's levels to this shit, cuz go on, sit, listen for a bit, get familiar with it, cause I'm never gonna quit, cuz too much drip, take a little sip, you ain't catching up to this, cause there's levels to this shit, cuz what we telling them, hey, yeah, what we telling them, saying they're sick, but I struggle to find the evidence. Duke's the kid, man, you're saying you could better him, come back to reality, you been sniffing too much ketamine. Comparing our lyricism is irrelevant, product of hard graft and craft, man, I'm feminine. A lazy writer, man, it's something that I've never been, cause I can spar and out bar half these veterans, you know that it's the truth. I blow 'em to bits, I've been decapitating rhythms, I'm as cold as it gets. Got the hunger of a younger and the flow of a king, you suck a dick for the lyrics that I throw in the bin, like what the Good riddance, flush twice. Take no prisoners, a killing with such vice. Stick 'em in the freezer or a chiller with crushed ice. Might slide if you smile pretty and ass nice. It's 10 touching to the ground. You think that you're the king, then I'm coming for your crown. They fucking with your bling, but they fucking with my sound. So I'm loading up the ting, then I cock it back. Try father me shit.
Przecież to powinno na odcięciu iść.
O!
Ja jadę i kurwa cały czas w środku toru, bo nie ma mocy. Ciśnienia teraz dobijamy i tak słucham. Ściągnęliśmy Fielda turbo, co stoi w miejscu. No co, zrobiłem dwa przejazdy na treningach.
Tak obstawiałem, że nie ma mocy, albo tu jest tyle trakcji na tym torze, bo coś miał, to w ogóle nie podaje, zjechałem. Sprawdzamy turbinę, a turbina stoi w miejscu, nie działa, no więc dla mnie raczej zawody się już kończą. Jak widzicie, jestem ze słuchawkami, z radiem, no i spotuję Pawła. Właśnie mamy przejazdy treningowe, fajnie dzida do przodu. Tor jest bardzo wymagający. No nie mogę wam za dużo powiedzieć, czy go łatwo przejechać, czy nie, no bez mocy było bardzo ciężko. Z chęcią bym chciał tutaj pojeździć pełnosprawnym samochodem.
What it takes to match me. See, the microphone is my home. We're basically family, and this is my life. There ain't no plan B. There's music in my veins, and there ain't no cap. See, I'm that guy busting a fat rhyme when I step up to the mic. You know that it's that time, and I move so eloquently. Ain't no one better than me. If you can hear me, then I'm fucking up the celibacy, 'cause I deliver it oh so smooth. I'm running shit, baby. Yeah, you better know those tunes. See, I just wanna hit the stage, hear my name when they're calling out. And if you don't believe, let me show you what I'm talking about. Go on, sit, listen for a bit, get familiar with it, 'cause I'm never gonna quit, 'cause too much drip, take a little sip, you ain't catching up to this, 'cause it's level set shit, 'cause go on, sit, listen for a bit, get familiar with it, 'cause I'm never gonna quit, 'cause too much drip, take a little sip.
Udało się dostać nowe turbo, nówkę sztukę w kartonie. Dzięki Kamil Złotko-Sikora za pożyczenie. No już mamy prawie zamontowane, jak tu widzicie, cegła kończy składać. I jadę zrobić kilka przejazdów treningowych w klasie Masters.
You've been sniffing too much ketamine. Comparing our lyricism is irrelevant. Product of hard work and craft when I'm penning them. A lazy writer, man, that's something that I've never been. 'Cause I can spar and outbar half these veterans. You know that it's the truth. I blow them to bits. I've been decapitating rhythms. I'm as cold as it gets. Got the hunger of a younger and the flow of a king. You suck a dick for the lyrics that I throw in the bin. Like what the? Good riddance, flush twice. Take no prisoners, I kill 'em with such vice. Stick 'em in the freezer or a chiller with crushed ice. Might slide if you smile pretty and arse nice. It's 10 touching to the ground. You think that you're the king, then I'm coming for your crown. They fucking with your bling, but they fucking with my sound. So I'm loading up the ting, then I cock it back. Try father me shit, that don't bother me none. I produce straight heat, yo, I've
Jesteśmy na Węgrzech, jest taki upał, że po prostu padam. Dzisiaj zrobiłem tylko 3 przejazdy treningowe. Wstałem po 45 minut za każdym razem na starcie, bo albo ktoś gdzieś wydzwonił, albo coś się działo na trasie i tak naprawdę jesteśmy przed kwalifikacjami, a ja czuję się, jakbym już, nie wiem, z 3 dni siedział w jakimś upale i w mordorze, można tak powiedzieć. No ale trzymajcie kciuki za kwalifikacje. Zaczynamy gdzieś, myślę, za godzinkę, półtorej moje przejazdy i Ariela. A mamy 12 i 15 parę, ja jadę z A86, nie pamiętam, jak się chłopak nazywa, ale z silnikiem 1JZ, a Ariel jedzie z Malikiem.
Właśnie skończyliśmy kwalifikacje, udało się przejechać, kurczę, drugi przejazd, sztos, 75 punktów dostałem, Paweł chyba też 75, zmieniliśmy turbo, auto działa, no zabrakło nam treningów, ale widać teraz, że kilka tych przejazdów oddanych i od razu się rozjeździliśmy i powiem wam, no mega jestem podjarany tym ostatnim przejazdem, no siadł pięknie, a co w kwalifikacjach jeszcze w parach jak jechaliśmy, to z Pawłem Malikiem w pierwszym przejeździe on <laughs> uderzył we mnie, w drugim jak miałem chase'a, ja w niego, więc mieliśmy one more time dogrywkę i temperatura jest tu gdzieś kurczę 40 stopni i tak już mi się fura zgotowała w one more time, no że zabezpieczenie silnika odcięło mocno i nie dałem rady dokończyć już tego chase'a, więc musiałem kwalifikację pojechać solo, ale mega drugi przejazd, strasznie się jaram, zajebiście. Dzisiaj kwalifikacje dla nas zakończone, jesteśmy w tym top 32, no i jutro walczymy dalej, trzymajcie kciuki.
Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Give you some more, make it overdose. Give you some, give you some, give you some more, make it.
Witamy Was w sobotę, drugi dzień zawodów. Dzisiaj rozgrywamy przejazdy top 32, właśnie za 10 minut ruszamy z treningami. No i chcemy wyjechać razem, żeby pokleić jakieś parki. Ja w top 32 jadę z Hawrylenko, a ty z jakimś z Węgrem.
Z Goblinem. <laughs>
Takie 92, też mocne, szybkie, także mamy nadzieję, że będziemy jechać fajne chase'y i lidy.
Hello, yes, are not going to, yes, training. Okay. We want English versions for this event. Yeah, okay. <laughs> Dzida!
That they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Give you some more, make it overdose. Give you some, give you some, give you some more.
Ale ciepło. Masakra, nie? No, na zegarek patrzę, ile jest stopni. <laughs> Nie wiem ile jest, ale jest mega. W naszych autach to w ogóle jest tam 70-80 stopni co najmniej. No więc wystarczy, że robisz dojazd do startu, już jesteś cały mokry. No i co, jest to takie duże obciążenie dla organizmu. Jesteśmy po pierwszej sesji treningowej, w sensie po jednym komplecie opon. Bardzo fajnie się dzisiaj jeździ, pełna koncentracja. Jakieś pary z Pawłem nawet tam skleiliśmy. Ja już mam przygotowany następny zestaw, czekam, zjedzie Paweł, założą mu też nowe oponki, dolejemy paliwo i jedziemy jeszcze pół godziny treningu w parach pokleić.
That they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Give you some more, make it overdose. Give you some, give you some, give you some.
No shot, no gimmick, no gimmick, no no plan, go get it, no giving up.
Hallod, millimétereket tart, úgyhogy óvatosan!
No gas, get up ass like giving up.
Óvatosan!
Gotta get it, gotta kill it, gotta fill it up.
Hallod, semmi nem tart, menjetek alól, menjetek ki!
No drop, no wait, no hold on. Cut back, let it go like so long. Black suit, black tie with a slow song. Come through, clean them up, put the soap on. No quit, no wait, no stop. Pull it, flip it, cop it. No pull, no wait, no stop. See it, own it, get it, got it.
Czekaj, bo jak nie mamy Amora, to nie ma co tego robić.
No time, no waste, no watches. No time to play, they watch it. I say, I say, I
No jesteśmy po przejazdach w parach, naprawdę rewelacyjnie. Pewnie za chwileczkę to zobaczycie na filmiku, ale niestety na ostatnim naszym przejeździe treningowym, bo mieliśmy już po tym przejeździe zjeżdżać, strzelił stworzeń u Ariela w prawym kole. Na szczęście nie na samym napadzie, czyli na tym lewym zakręcie, tylko już na dohamowaniu w wejściu w karting, gdzie już mógł tak naprawdę prosto przez takie bariery plastikowe przelecieć. No i nic więcej się nie stało, do wymiany amortyzator, bo ścięło mu górę. No więc znaleziono amortyzator dzięki Heller za pożyczenie. No i działamy, więc jedziemy w top 32 za niedługo.
Let me loose, I'm the greatest. Why? Said I'm only coming out when it's nighttime. Blunt spark, guess I pulled up at the right time. Bad bitch backseat getting piped down. If money costs, you gotta go, I'm talking right now. You can find me in the hole with a blunt roll, or you find me on the road if the gun blow. I don't wanna hear the police at the front door, so I probably end up going where the sun go. They shoulda never let me out the cage. Shoulda never bought another K or caught another case. They shoulda never threw it in my face. Where I heard my quarter talking quarters, now I'm laughing to the bank. I only ride foreigns, tell it like it is. I just went and bought a Benz, I ain't even trying to flex. Baby wanna drive, left a puddle on my seat, so I know the kitty wet and I don't even gotta check.
It's a beautiful feeling. I'm no hero or villain. I go beast in a minute when they tell me to kill 'em. It's a beautiful feeling. I'm no hero or villain. I go beast in a minute when they tell me to kill 'em. Let me loose, I'm the greatest. Let me loose, I'm the greatest. Let me loose, I'm the greatest. Let me loose, I'm the greatest.
Let me loose, I'm a pit bull in the backyard with a black scar, with a locked jaw, clenched to the neck of the barrel of a shotgun. Two shots, then you slump, you're not even getting drunk. Lately, I've been hollering at the moon, talking to somebody with nobody's in the room. Heart stop every day, be bleeding. Freezing my bad, somebody mama is screaming, Jesus, please believe me, baby boy, just be easy. Y'all small fries, but I'm way too greasy. In the bar exam, homie, don't you test me. Homie, don't go nuts, brother, don't get testy, yeah. I'ma be on your neck like a crew neck, and my crew neck's got a suplex. Any fool that would go head first, dive in this kitty pool,
No jesteśmy po pierwszych przejazdach Ariela w top 32, mamy dogrywkę. Najprawdopodobniej, to jest nasze przypuszczenie jeszcze, pewnie sobie to wyjaśnimy po zawodach, jego przeciwnik za późno zainicjował i powiedzieli na briefingu nam sędziowie, że będą za to dawali 0. No i takim trafem jedziemy dalej. Na tym przejeździe olej odpłynął, jest tutaj ponad 40 stopni, więc auta na pewno będą dzisiaj bardzo cierpiały i mamy problem z wałem, ale miejmy nadzieję, że się uda całe zawody przejechać.
Come through, clean them up, put the soap on. No quit, no late, no stop. Flip it, flip it, cop it. No doing, no late, no stop. See it, want it, get it, got it. No time to waste, no options. No time to play, they watching. I say, I spray like an AK laced with the barrel like a rocket. Beautiful feeling. I'm no hero or villain. I go beast in a minute. When they tell me to kill 'em, it's a beautiful feeling. I'm no hero or villain. I go beast in a minute. When they tell me to kill 'em, let me loose on the greatest. Let me loose on the greatest. Let me loose on the greatest. Let me loose on the greatest.
Why? Said I'm only coming down when it's nighttime. Blood sparkles, I pull up at the right time. Bad bitch backstage getting piped down. The money question, gotta go, I'm talking right now. You can find me in the hall with a blunt roll. Or you find me on the road if the gun blow. I don't wanna hear the police at the front door, so I probably end up going where the sun go. They shoulda never let me out the cage. Shoulda never bought another case. Bought another case. I shoulda never threw it in my face. Yeah, I'm a got a cause now.
Jestem już po moich kurczę nieszczęśliwych przejazdach top 32. W przejeździe rozgrzewkowym na warm-upie zaczęło już było słychać podporę wału, która się oberwała. No i w przejeździe top 32 z Hawrylenko tak mocno już stukała, że za pierwszym razem no odpuściłem, bo nie wiedziałem, co się dzieje do końca. Dostałem za to 0. W drugim przejeździe jadąc Hawrylenko dostał 0, zrobili nam one more time. No ale moja podpora przeżyła tylko do drugiego zakrętu i niestety wał już wisi na ziemi. No więc dla mnie zawody się kończą. Ogólnie megator, bardzo świetny obiekt do jeżdżenia, prędkości już fajne, technicznie szybko. No ale totalnie ten weekend nie szedł po mojej myśli. Najpierw awaria sprężarki, później ścięty sworzeń, przez co wyrwane całe przednie prawe zawieszenie. Dziękuję wszystkim, którzy pomogli mi to naprawić. No i teraz awaria wału, także jak moje BMW się nie psuło od tamtego sezonu, tak teraz totalna kumulacja wszystkiego. No ale co, składamy samochód, robimy pełny serwis, przegląd na kolejne wyjazdy.
No powiem wam szczerze, że niesamowity tor, niesamowita runda, jak dla mnie jeden z najciekawszych torów, na jakich jeździłem, przewyższenia, fajne zakręty, bardzo szybki, wyjście tam na bandę, trzeba mieć też taki szacunek i respekt do właśnie tych wszystkich band, one bardzo wciągają, delikatne nawet uderzenie tyłem w nie, lądujemy i tyłem, i przodem i auto jest rozwalone jak u Jarkiewicza, widzieliście to na filmie. Jeśli chodzi o podsumowanie całej jazdy, jestem mega, mega zadowolony z tego, jak mi się tu jeździło. Zaczynam się wjeżdżać w ten samochód, naprawdę już tak czuję go, <laughs> można powiedzieć, całym sobą. Nie wiem, jak to opisać, ale na dupie go czuć po prostu i byłem tam, w tamtym miejscu, w którym zawsze chciałem być. Chyba że tak jak na przykład w top 16 zawiodła znowu skrzynia. Nie wszedł bieg trzeci, na szczęście leciałem w dosyć dużym kątem i dużą masą, że przesunąłem się jeszcze, zdążyły spaść obroty, wbiłem ten bieg, no i po prostu byłem w stanie dokończyć pierwszy przejazd, no ale już drugi, gdzie ja byłem liderem, ładnie napędziłem się na ścianę, wjeżdżając w karting, dwójka zawiodła, no i tak skończyłem rywalizację, ale mega jestem zadowolony naprawdę. Jeżeli macie tylko kiedyś możliwość przyjechania tutaj, szczególnie na imprezę, która się nazywa Trackwood, to zapraszamy, my na pewno w następnym roku się pojawimy.
Wjeżdżasz i wiesz. Że te moje oczy to na minutykach, ale nie sypie na
No i nie był to Japan Trip, w Japan Tripie jesteśmy dopiero w listopadzie, ale była to genialna impreza. Nie ma jak tego za bardzo podsumować, bo pod względem jazdy, której było troszeczkę dla nas za mało, szkoda, że ten czwartkowy trening nie był dla wszystkich, wtedy bylibyśmy w 100% wyjeżdżeni, pomimo tych wszystkich awarii, pomimo tej pogody, która nas tutaj po prostu dopadła 40 stopni. Po prostu było cudownie, <laughs> naprawdę. I widzicie na tym filmie, że to miejsce po prostu... No szczerze powiedziawszy, ja chyba nie byłem na żadnej takim evencie z tyloma ludźmi, z tyloma kibicami. <laughs> To wszystko to gra. To widać, że to jest taka społeczność stworzona. Dostęp do wszystkich toalet, pryszniców. No po prostu genialnie. Gratulacje za ten tor dla was, Węgrzy, bo naprawdę było kozacko. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że to będzie albo Drift Master, albo DMP, bo przed chwileczką dosłownie dostałem właśnie, że jestem zakwalifikowany na rundę w Poznaniu. I teraz wszystko zależy od tego, czy polecę na walkę Roberta Bryczka do Las Vegas, czy będę z wami na kolejnej rundzie. Do zobaczenia.